Czołem! Dzisiaj pogadanka o najnowszym tomie Asterixa, czyli Asteriks w Luzytanii. I teraz tak, od razu powiem, mi się cholernie podobało. Ja wiem, bywa różnie, dużo osób narzeka, kiedyś to było. Ja nie lubię do końca tego określenia. Podobały mi się poprzednie albumy Asterixa właśnie w tym nowym zestawieniu. Według mnie ten jest jednym z lepszych, o ile na razie nie najlepszym. I teraz tak, jedna rzecz. Jeżeli ktoś dopiero zaczyna przygodę z Asterixem, zapewne nie wyłapie wielu easter eggów, wielu powiązań, ponieważ ten album wręcz od nich kipi. Naprawdę od nich aż kipi. I robi to w sposób bardzo dobry. Natomiast zdaję sobie sprawę, że taki weteran jak ja wyłapie znacznie więcej nawiązań. I teraz, dwoje babka wróżyła. Mi się osobiście to bardzo podoba. Ja bardzo lubię takie rzeczy. Ja takie rzeczy doceniam i według mnie w tym komiksie zostały one zrobione świetnie. Natomiast nie zdziwię się, jak pojawią się głosy, gdzie a to jest na przymus, to jest wymuszone, a tutaj takie sztucznie tego upuszczone oczko, et cetera. Zdaję sobie sprawę, że malkontenci są wszędzie, natomiast ja uważam, że ogólnie rzecz biorąc, te nawiązania, te easter eggi do poprzednich albumów, do o, tego głównego rdzenia, do wielu postaci z albumów związanych Asteriks dookoła Galii, Asteriks w Hiszpanii i tak dalej, Asteriks u Helwetów, to działa. To działa. Tak więc według mnie te easter eggi są zrobione dobrze, bardzo dobrze. Jeżeli idzie o rysunek, ja się nie mogę do niczego przyczepić. Mi się on dalej podoba. Jeżeli idzie natomiast o nowości, to po pierwsze, ogromnym plusem według mnie są nowe postacie i umiejętne wplecenie w te easter eggi oraz całą tą opowieść, czyli właśnie tę wędrówkę do Luzytanii, wplecenie satyry współczesnych czasów. Na przykład mamy ślad galerowy, zwi-, mamy zwiększony ślad galerowy, ponieważ Rzymianie do, mogą teraz jeść owoce sezonowe poza sezonem, od kiedy odkryli, że transport morski jest tak opłacalny. Bomba! Tu jest dużo takich smaczków, bardzo dużo takich smaczków właśnie, e, które odnoszą się do dzisiejszego czy narzekania na politykę, czy aktywistów różnej maści, zarówno prawej, jak i lewej. I przede wszystkim jest tu świetna krytyka korporacji które raz tak agresywnie, politycznie wręcz wchodzą na rynek, likwidując bądź zmuszając do likwidacji za pomocą nieczystych zagrywek e, lokalnych przedsiębiorców. I to jest temat główny tej opowieści. Mianowicie do naszej wioski przypływa Luzytańczyk, czyli Luzytańczycy to jest głównie rejon e, por- dzisiejszej Portugalii, części Hiszpanii, głównie Portugalii. W Portugalii Luzytańczycy są, no, jak dla nas Sarmaci, o może w ten sposób, tak? Jak dla nas Sarmaci, tak dla Portugalczyków są Luzytańczycy. I oni przybywają, mamy tutaj tą luzytańską melancholię, mamy oczywiście odniesienie do wielkiego wodza Luzytańczyków, który ich zjednoczył i został zdradzony przez swoich pobratymców, którzy zostali przekupieni przez Rzym. Ogólnie rzecz biorąc, jest tu cały kawał fajnej historii. Natomiast motywem przewodnim jest to, że nasz Luzytańczyk, który przypłynął do wioski nieugiętych Galów, prosi ich o pomoc w ocaleniu ich, e, znaczy swojego sąsiada, e, który jest produ- lokalnym producentem garum, czyli takiego sosu rybnego, z tego co zrozumiałem. W każdym razie musi konkurować on z wielką korporacją rzymską, tak, która zatrudnia masę ludzi i produkuje garum takie niskiej jakości. Zresztą pięknie jest pokazane, to jest też takie nawiązanie trochę do filmu dwanaście prac Asterixa, do, konkretnie do domu, który czyni szalonym. Jest tu pięknie pokazane właśnie z takim uwspółcześnieniem, że przyszli Asteriks z Obeliksem i proszę się zalogować, nie? Trzeba stworzyć nowe hasło, nowe konto, no jaja jak berety. W każdym razie też pokazuje to, jak korporacja oszczędza na wszystkim, żeby tylko zmaksymalizować zyski i zlikwidować konkurencję. No i teraz korporacja tutaj zadziałała oczywiście nie, niesłusznie, ponieważ cesarowi zasmakowała właśnie ta lokalne garum, tego konkretnego małego producenta, małego rzemieślnika. I my od początku wiemy, no, że korporacja zafałszowała dane, jakoby, że to było zatrute. No i Cezar, no bojąc się o swoje życie, no słusznie, e, rozkazał zająć się sprawą. Twórcę tego garum wrzucono do e, więzienia, czeka na proces i spotka- bliskie spotkanie z lwami. E, natomiast nasi niezłomni Gallowie próbują uniewinnić, znaczy dowieść niewinności naszego producenta oraz go uwolnić. Jaja są jak berety, ponieważ tutaj jest piękne zderzenie, jak Obeliks ze swoją, jak on powiedział, subtelnym planem, czyli iść, dać w łeb Rzymianom, zabrać więźnia. I on pięknie pokazuje tą subtelność. Też jest nawiązanie do tak zwanej uprzejmości, która była między innymi w albumie Asteriks Legionista, gdzie Obeliks się pytał: Asterixie, czy mogę być też uprzejmy? Nie, i chlast w gościa, nie? Bo to tam było właśnie o uprzejmości, tutaj mamy subtelność. Piękny easter egg, cudowne nawiązanie, świetnie wykorzystane notabene w tym albumie.
A więc przygoda jest klasyczna. Nasza ekipa idzie kogoś uratować i musi przy okazji udowodnić jego niewinność, a raczej głównie chce udowodnić jego niewinność, powoli pakując się we wszystkie różne tam e, kłopoty, spotyka swoich pobratymców z Galii. Tutaj też jest takie nawiązanie właśnie do e, Asteriks e, dookoła Francji, bo tu mamy karanowozy, e, takie domowozy i tak dalej. Bomba. Także jest sporo humoru, jest dużo easter eggów, jest odniesienie do współczesnych przywar, taka satyra obecnych czasów. Bardzo dobrze napisana fabuła, chociaż oczywiście przewidywalna, stereotypowo wiemy, jak to się musi skończyć, oczywiście wielką ucztą i tak dalej. Wiemy, jak to musi pójść, ale i tak nie przeszkadzało mi to w ogóle w zabawie. Bawiłem się przednio, ponieważ ilość gagów jest ogromna. Rysunek jest cudowny. Ilość nawiązań do przeszłości mi się przypominało tyle różnych scen z poprzednich albumów, tych, tych naj, takich najbardziej znanych. Nawet mamy nawiązanie na samym początku do Osiedla Bogów. Tak, mamy nawiązanie do Osiedla Bogów i to bardzo umiejętne nawiązanie. Tak więc Asteriks w Luzytanii, w mojej opinii, to mocne osiem na dziesięć. On naprawdę broni się na każdym polu i ja wiem, to nie jest już to, co kiedyś. Ale nie musi być, bo właśnie pokazuje, że nie ma co też żyć przeszłością. Mamy obecnie dużo tematów nowych, które warto poruszyć i można je wyśmiać właśnie w takim umiejętnym galijskim stylu. Zatem ja polecam. U mnie lądują dość wysoko na, na liście. Nie mówię, że to jest S K, tak? Ale no, A? Prawdopodobnie wyląduje to w A. Jak tak sobie zrobię to pełne już zestawienie na przyszły rok, no to chyba wyląduje to w A. Powiem szczerze, bo to jest złoto. To jest dla mnie złoto. Także to tyle ode mnie w tym materiale. Ja polecam, bardzo polecam e, najnowszą odsłonę Asterixa. Natomiast w komentarzach zachęcam do dyskusji nie tylko na temat tego tomu, ale przede wszystkim jak zapatrujecie się w ogóle na nowe przygody Asterixa. Jak widzicie to po, po rozwinięciu tej serii po śmierci ich twórców, bo według mnie, mimo kilku potknięć, to jednak trzyma poziom. To nie spadło tak jak Thorgal, e, gdzie no twórcy jeszcze żyją, tak? Ale to nie spadło tak jak Thorgal, gdzie tam zrobiono kompletny chaos. Nie, według mnie to się dalej broni. Nawet jeżeli mamy trochę słabszy tom, to jednak całościowo te nowe tomy dają radę. Nie są tak szybko pisane, widać, że ma się więcej czasu na ich dopracowanie i są naprawdę śmieszne, a nowe nazwy, nowe imiona, nazwiska, no to jest czyste złoto. To trzeba po prostu przeczytać, bo też nie chcę wam spoilerować, bo też jest dużo nawiązań do współczesnych wydarzeń czy postaci. Także ode mnie mocno osiem na dziesięć. Ja zapraszam do dyskusji na temat tej serii, zwłaszcza tych nowych tomów.
I trzymajcie się ciepło oraz miejcie trochę dystansu, bo nie zawsze stare musi być najlepsze, a nowe musi być gorsze. Ten tom udowadnia, że jedno i drugie może być na takim samym wysokim poziomie. To tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Hej!